Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, w piąteczek po południu na spacerku z bajeczką. Akurat z pracy wróciłam. No i starym zwyczajem nie wchodzę do domu, tylko wołam bajkę i idziemy na spacer. No, u mnie pogoda poprawiła się, bo rano było brzydko, pochmurno. Deszcz padał, wiało. Teraz w miarę niebo jest w miarę pogodne. Troszkę chmurek, słoneczko już pomału będzie nam zachodzić. Bajka udaje, że mnie nie widzi. No, on <laughs> o idzie. No, cześć Bajka. Nie skacz, nie skacz, nie skacz, bo ja mam czystą kurtkę, nie skacz na mnie. Kochani, u mnie się jesień wkrada. Zobaczcie, jakie piękne drzewa się robią. Śliczne, nie? No, złota polska jesień wkrada się, oj, w nasze drzewa. Cześć, Zoś. Znajoma pojechała z pracy. <clears throat> No niestety taka pora. Wszyscy tak nas... Bajka! Ej, samochód! No patrzcie, nawet nie drgnęła. Samochód musi ją wyminąć. To jest pies. Bajeczka, niegrzeczna jesteś, no. Tak, miałkinia też dokazuje. Kochani, a my zaczynamy weekendzik. No, na dzisiaj specjalnych planów nie mam, a jutro zobaczymy. Jak będzie pogoda, to, to będę się lepiej. A co to? Co to? Kto to wyje? Bajka? Czy ty, Bajka, czy ty już naprawdę nie masz co robić? Jeszcze wyjącej bajki to nie widziałam. Zobaczcie. No. <laughs> Oż to jest łobuz. Nie skacz, nie, nie będziesz na mnie skakać. Nie będziesz mnie brudzić łapami. No widzieliście? Wyjąca bajka. No, och bajka, no co jest? Piesku. No, tak to ona mi jeszcze nie śpiewała. O raju. Bajka daje koncerty. No, dajesz koncert? No fajnie, no cieszę się. Nie, bo mi podrzesz kurtkę, no. Piesek. Hmm.
Idziemy do domku. No. I czy, i co tam jeszcze powiesz, Bajka? A ciekawa jestem, czy mam pilota zrobionego z łóżka. No jak nakrzyczę na nie rano, na bajkę i na psotka, to jak wracam, to łóżko jest w porządku. Ale jak zapomnę, nie mam czasu. No co? A, a łóżko moje jak wygląda, Bajka? Bajeczka, jak moje łóżko wygląda? Aż strach wejść do tego domu. Po tych dziewięciu godzinach, co mnie nie ma. No ale niestety. Tak to jest, jak zwierzaki zostają same w domu. No, muszę się czymś zająć. No. Albo, albo jakieś puszki na nie napadają. Psotek walczy, wszystko zwala, goni. Tu kiedyś w nocy takie puste wiaderka plastikowe po karmie stały na szafce. Pozwalał je i kulał je. Łomotu takiego narobił po schodach. One spadały. O pierwszej w nocy. No wiecie co? No, no nudzi mu się, po prostu nudzi mu się i dlatego go nazwałam Psociuch, bo jest koszmarny psociuch. Psociuch nie z tej ziemi. Gryzie Melkę, skacze wszędzie. No, on to mi najbardziej przypomina to małpę z Pippi Langstrumpf, tego pana Wilsona. No to, to, to zupełnie jak ta małpa, ten mój kot. Zresztą może uda mi się vloga nagrać w domu w ten weekend. To na pewno będziecie mieli okazję go zobaczyć. Spójrzcie jeszcze na te piękne drzewa. To klony tak zmieniają kolor. O, to zmieniają kolor klony. Już wam pokazuję. O, zobaczcie, jakie piękne. No takie żółto-złote się robią. Jak nie będzie deszczu, będzie w miarę ładna pogoda, to będą i czerwone liście. Bo tak już u samej góry czerwienieją. O, proszę. A tam gdzieś mój pies siedzi. Ach, ach, to jest rozbójnica. Dobrze, kochani, ja już się ewakuuję do domu, a wam życzę przyjemnego piąteczku. I do zobaczenia wkrótce. Pa!